Witajcie kochani, jest czwartek, jest godzina dwudziesta i tak naprawdę tutaj powinien być filmik e, nagrany mój dla Was, bądź jakiś wywiad, e, ale w związku z tym, że mamy teraz akcję kalendarza adwentowego, to chciałam Was zaprosić do robienia e, interwałów z różnymi instruktorami Nordic Walking, bądź super zawodnikami, bądź e, trenerami, bądź sędziami, e, więc na naszej stronie Nordic Walking Poland tam możecie oczywiście codziennie od pierwszego grudnia, więc ta akcja już oczywiście ruszyła do dwudziestego czwartego grudnia robić interwały. Pamiętajcie, że interwały fantastycznie wpływają na przykład na to, żeby podwyższyła się, podwyższył się nasz metabolizm, żeby wydzieliły się nam endorfiny, żeby się nasza kondycja również e, fantastycznie zmieniała w, e, do przodu, czyli progresowała. E, I tak naprawdę to, że robimy to codziennie, po tak naprawdę e, około trzy cztery minutki, więc to nie jest duży wysiłek. Każdy znajdzie chwilkę czasu na to, żeby zrobić interwał, przygotować się w ten sposób do tego obżarstwa w święta. <laughs> No to dzięki temu jeszcze na dodatek mamy taką regularność treningową, którą też możemy sobie wypracować. No więc same plusy. Dlatego, kochani, bardzo, bardzo, bardzo zapraszam Was gorąco do tej fantastycznej zabawy, żebyście robili te interwałki, no i nawet przesyłali jeszcze o, swoim znajomym, który, z którymi chcielibyście się oczywiście podzielić. Przed świętami jeszcze będziemy się widzieć, więc nie składam Wam życzeń. No i cóż, kochani, miłej zabawy i do zobaczenia za dwa tygodnie, gdzie opowiem Wam, jak było w Agadirze i przede wszystkim jak było w Urugwaju. Później powiemy sobie trochę o oksytocynie, ale to jeszcze dalej, więc będzie się działo później pewnie o nowym sezonie ligi, więc będzie, będzie się działo, ale buziaki, do zobaczenia, bawcie się dobrze przy kalendarzu. Ja oczywiście wrzucam tutaj linka, jakbyście chcieli do niego dotrzeć i codziennie o godzinie dziewiętnastej trzydzieści z niego skorzystać, to oczywiście zachęcam. Do zobaczenia, pa pa!